Jan Nowicki umarł przeszło miesiąc temu. Tak, szybko biegnie ten czas. Pragnąłbym przypomnieć tutaj jego wypowiedź, która wprawdzie nie jest jakąś odkrywczą wypowiedzią, bo dotyczy kontynuacji w sztuce oraz umiejscowienie naszej sztuki polskiej w sztuce europejskiej i odnoszenie się do tradycji. Chociaż tego rodzaju wypowiedzi nie należą do wypowiedzi mainstreamowych obecnie. Oto wypowiedź właśnie Jana Nowickiego. Warto ją posłuchać. A w drugiej części pozwoliłem sobie wyciąć fragment wywiadu, który przeprowadził Bronisław Maj z Janem Nowickim. I w czasie tego wywiadu Jan Nowicki przeczytał fragment swojego eseju, prozy poetyckiej, jakby to nazwać, o maju. Ale nie o Bronisławie Maju, tylko o maju, o miesiącu maju, co oczywiście tutaj miało pewne takie humorystyczne elementy ze względu na to, że prowadził to właśnie Bronisław Maj, erudyta, człowiek też z estrady i wybitny naukowiec. Też warto posłuchać tego tekstu, który już sam w sobie umiejscawia Jana Nowickiego w gronie najlepszych polskich pisarzy. Nie boję się tego powiedzieć. Tak, w gronie najlepszych polskich pisarzy.
No nie, no tak się nie da. Tak się nie da, dlatego że <laughs> do tego wszystkiego istnieje, jak sami wiecie, istnieje klasyka. Jesteśmy w pięknym i ważnym miejscu, gdzie są książki, które milczą i mają rację, bo są pełne dystynkcji i wielkiej mądrości, która jest zaklęta w nich od wieków. Od wieków. Niech mi żaden reżyser filmowy ani teatralny nie mówi, że on coś wie więcej od Montaignea i jego myśli, od Szekspira, od Czechowa. Niech mi tego nie mówi, na Boga, no. Dlatego, że to wszystko zostało powiedziane lepiej. Czyli do tylko co można wnieść do tajemnic, do puli osiągnięć świata. Cegiełeczkę, kawałeczek.
Dlatego, że przed nami byli piękni chłopcy i piękne dziewczęta. Najpierw trzeba się zapoznać z tradycją, co było i dołożyć coś od siebie do tego, co jest polską kulturą, polską nauką i polskim wzruszeniem.
Ja umiem ją na pamięć, co też nie najlepiej rokuje. Dobrze. Kto powiedział, że sprawdzimy? No tak, no tak. Proszę bez pogróżek. Na początek. Słuchajcie, no w większości znamy tę książkę, jest wspaniała i niezwykła dosyć. Jako były historyk literatury coś mogę na ten temat powiedzieć, ale żeby nam się miło gawędziło, to teraz ta niespodzianka, którą bardzo konkretnie, rzeczowo i wyczerpująco omówiliśmy w ZIS-ie. Janku, zaskoczę cię. Proszę cię, żebyś przeczytał mój ulubiony fragment z tej książki. Ale to weź mikrofon. Nie, ja ci będę trzymał.
Uwaga, nadchodzi. Może to już starość, chociaż czy ja wiem, od kiedy sięgam pamięcią, zawsze bałem się maja. Tej jego podstępnej, krótkotrwałej urody. Nadziei na coś, co nigdy do końca nie miało się spełnić. Powabu zniewalającego przez moment. Bzu, co w chwilę po wybuchu fioletem rdzewiał. Dzwoneczków konwalii w wazonie, jakiś czas potem bezwonnych i bezdźwięcznych. Maj za dużo zapowiada, narkotyzuje, przekarmia, wpędza w błąd. Może najlepiej przeżywać go w lutym, bo wtedy, gdy przyjdzie jego realny czas, poświęcimy mu co najwyżej połowę uwagi. Tyłem do słońca, z plecami pochylonymi nad grządką, która na szczęście zakwitnie dopiero za miesiąc albo dwa. Maj najlepiej sprawdza się w czekaniu na maj. Nawiedzając nas gwałtownie i często bez uprzedzenia przypomina nabzdyczonego bachora, któremu wszystko wolno. Maj pozbawiony kontroli może doprowadzić do szaleństwa.
Jak owego starca patrzącego na śliczną licealistkę siedzącą w pierwszym rzędzie. Patrzył ze smutkiem, a potem głupi rozpościerał przed nią pawi ogon doświadczeń, popularności i efekciarskiej znajomości poruszanych rzeczy. Ona była majem. Była tak młoda i piękna, że swoją urodę mogła jeszcze traktować z bezczelną pobłażliwością. Widząc tę dziewczęcą wiosnę, stary wył w głębi serca i maj przesuwał na luty. Bo człowiek w pewnym momencie swojego życia przestaje zasługiwać na maj w jego pełnym wymiarze. Może go co najwyżej podglądać i podziwiać, cieszyć się nim poniekąd, bez większego zacietrzewienia. Inaczej może wpędzić się w niebezpieczne odczuwanie ponad stan. Bowiem miesiąc ten z roku na rok zamiast odpuszczać, coraz bardziej atakuje i zniewala. Żeby ocaleć, trzeba umieć się z nim rozminąć, ustąpić mu z drogi. Maj do końca naszego życia będzie ogłaszał, że należy się wszystkim, a człowiek zawsze będzie sobie wmawiał tę oczywistą nieprawdę, że tak jest w istocie. Maj starszych boli, ale tylko nieliczni przyznają się do tej udręki. Dlaczego? Bo ja wiem, może przez modny dzisiaj trend trzymania się pazurami młodości, może z powodu lęku przed starością, może z głupoty, z którą łatwiej popychać do przodu życie. Może. Ja w każdym razie wsiądę majem na swój stary rower i pomykając wzdłuż błoni, a potem brzegiem Rudawy, kątem oka spoglądać będę w stronę kwitnących drzew jabłoni z myślą, że mimo miłości, jaką żywię do wiosny, nie miałbym nic przeciwko temu, żeby ją wreszcie trafił szlag. Co nie zmienia faktu, że tym, którzy myślą inaczej, życzę wszystkiego najlepszego. Choćby mojej ukochanej sąsiadce Ani Wejman za te dwa małe krzaki magnolii Kwitnące w jej ogrodzie. Patrzę na nie z balkonu i myślę, że kwiaty Ani, zdaniem jej Staszka, nie przekwitają nigdy. No cóż, podoba mi się. Tego, co ty mi takie długie? Poza tym pierwszy raz to czytam, mam nienaczytane, nieprzygotowane. Nie wiem, jak zaatakować poszczególne zdania. Bronek, jak Boga kocham. Czekaj, ja muszę ciebie do